Nierówność trygonometryczna o treści rozwiąż nierówność minus dwa sinus trzy x większe bądź równe jeden w przedziale domkniętym od zera do dwa pi. Zapiszmy sobie zatem nasze równanie, które ma postać minus dwa sinus trzy x większe bądź równe jeden. Obustronnie podzielmy przez minus dwa i zostaje nam postać sinus trzy x mniejsze bądź równe minus jedna druga. Pamiętamy tutaj, że dzielimy przez liczbę ujemną, dlatego znak nierówności zostaje zamieniony na przeciwny. I teraz za trzy x podstawmy sobie literkę t i będziemy mieli sinus t mniejszy bądź równy minus jedna druga. Narysujemy teraz funkcję sinusoidy jako zmienną liczby t. I będziemy mieli jeden, minus jeden, pi drugich, pi, trzy drugie pi oraz dwa pi. Ciągle zmienna t. A zatem będziemy mieli punkty przecięcia z osią oraz ekstrema i nasza funkcja będzie wyglądała w ten sposób. Patrzymy, kiedy nasza funkcja jest mniejsza bądź równa minus jedna druga. Zaznaczamy minus jedna druga. Szukamy punktów przecięcia. Przypominamy sobie, że funkcja przyjmuje wartość jedna druga dla pi szóstych. Dlatego do pi dodajemy pi szóstych, a zatem mamy siedem szóstych pi oraz od dwóch pi odejmujemy pi szóstych, dlatego będziemy mieli jedenaście szóstych pi. Widzimy zatem, że ten przedział jest przedziałem, który jest mniejszy od minus jednej drugiej. To wszystko zgadza się dla zmiennej t, natomiast nasze t to jest trzy x. Oznacza to, że funkcja trygonometryczna sinusoidy jest trzy razy ściśnięta w jednym okresie od zera do dwa pi. A zatem takich elementów będzie trzy. W jaki sposób teraz to możemy zrobić? A mianowicie możemy teraz dołożyć kolejne sinusoidy, które będą kolejnymi etapami już jako zmienna xowa, czyli tu będziemy mieli dwa x, to tu będziemy mieli trzy pi, następnie będziemy mieli cztery pi, pięć pi oraz raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, sześć pi. Czyli po przedłużeniu naszej funkcji będzie ona przebiegała w ten sposób. Kolejnymi miejscami, które będą pasowały, będą te przedziały, do których dodajemy dwa pi, a zatem będziemy tutaj mieli kolejne okresy, a zatem siedem szóstych dodać dwanaście, to będziemy mieli dziewiętnaście szóstych pi, jedenaście dodać dwanaście, czyli będziemy mieli dwadzieścia trzy szóste pi i dodajemy kolejne dwa pi. W efekcie będziemy mieli dwanaście, czyli dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden szóstych pi oraz trzydzieści pięć szóstych pi. I teraz wszystkie te trzy okresy zmieszczą się, ściskamy je do okresu dwóch pi. Czyli wszystkie te końcówki muszą zostać podzielone na trzy. A zatem nie będziemy już mieli siedem szóstych pi, ale będziemy mieli siedem, sześć razy trzy, czyli siedem osiemnastych pi do jedenaście, również osiemnastych pi. Ponieważ mają być Mniejsze bądź równe, a zatem przedziały domknięte, kółeczka pełne, a nawiasy kwadratowe. W sumie i tutaj również dziewiętnaście osiemnastych pi do dwudziestu trzech osiemnastych pi. Nawiasy domknięte. W sumie trzydzieści jeden osiemnastych do trzydziestu pięciu osiemnastych pi obustronnie domknięte. Najlepszy sposób, żeby to zobaczyć, można zrobić coś następującego, a mianowicie kiedy będziemy mieli wykres, żeby to ukazać, będziemy mieli y to się równa sinus x i to jest nasza sinusoida. Natomiast kiedy będziemy mieli y to się równa sinus, tym razem w nawiasie trzy x, widzimy w tym momencie, że ta funkcja niebieska, czyli nasza rysunkowa, będzie trzy razy ściśnięta. Mamy pierwszy okres, mamy drugi okres podstawowy i mamy trzeci okres podstawowy. A zatem tych przedziałów, jeśli w normalnym okresie będziemy mieć jeden przedział, w trzy razy ściśniętym tych przedziałów będzie trzy. Dlatego rozwiązaniem jest ten element pełny z podzieleniem na trzy przedziałów siedem szóstych do jedenastu szóstych pi.